Witam ludzi z, z tej strony, oczywiście ja, bo, bo jestem leniem i mi się nie chce nic mówić i będziemy grać w Slither punkt io. Tak jak zwykle, bo Minecrafta nikt nie chce. Na przykład ja nie chcę. Minecraft mi się znudził, więc człowieki, powiedzcie, jaki jest wasz wynik w Slither punkt io. Bo mój to jest y, sie- siedemdziesiąt pięć tysięcy. Y, No, no, no i tyle chciałem powiedzieć. Y, Dobiliście trzy łapki w górę, świetnie, ba- bardzo świetnie. Y, Więc y, będzie Minecraft chyba. Nie, nie będzie Minecrafta. Nie, ty, teraz nie będzie Minecrafta. Minecraft nigdy już nie będzie. Minecraft to najgłupsza gra na świecie. Dobra, ludzie, y, bo, bo wiecie, y, ja, ja jestem teraz gdzie indziej, niż powinienem być, więc kończę ten głupi odcinek. Y, Do, no to cześć.